Cześć, dzień dobry. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o bardzo fajnej grze dla młodych graczy, którzy stawiają swoje pierwsze kroki z planszówkami, mianowicie o Lisku Urwisku. Lisek Urwisek to była pierwsza gra, z którą my się zetknęliśmy, jak Max miał 5 lat, zdaje się, i faktycznie na początku bardzo mocno tę grę ogrywaliśmy. Fakt, że z czasem, kiedy weszły inne planszówki, ona troszkę zeszła na dalszy plan. Natomiast to nie zmienia faktu, że wprowadziła nas tak bardzo przyjemnie i dała bardzo fajny fundament pod gry, które są po prostu bardziej skomplikowane. Bo ma wiele takich elementów, o których zaraz Wam też tutaj chwileczkę opowiem, które bardzo fajnie rozwijają pewną umiejętność już potem grania u młodego. No i teraz jakby co my tu mamy? Zobaczcie, ona jest przewidziana od 5 lat. Ja już się jakiś czas temu nauczyłam, że jeżeli producent na pudełku pisze, czy na pudełku jest napisany czy wskazany wiek, to warto się przynajmniej zastanowić przed zakupem, ponieważ fakt jest taki i gdzieś tam na forach wielu widzę, jak rodzice piszą, że kupują 10 lat, znaczy grę na 10 lat dla 5-latka i 5-latek sobie świetnie radzi i z nimi gra. No i jakby fajnie, super, że to robicie, bo to jest też zawsze spędzanie wspólne czasu. Natomiast ja patrząc na Maxa, jak na przykład w Liska grał mając lat 5, jak gra w niego teraz mając lat 6 i pół w zasadzie, no ale jak miał 6 lat też tam graliśmy. Chodzi o to, jak zmieniała się po prostu jego jakby ogrywanie tej gry. Więc warto patrzeć na ten wiek, bo dopiero tak naprawdę przy tym wieku dziecko jest na takim etapie rozwoju, gdzie jest w stanie wyciągnąć z tej gry maks i właściwie w nią grać, a nie przesuwać pionki, nie? No bo to też jest różnica. Ale co mamy w pudełku, słuchajcie? To, co mi się w tej grze bardzo podoba, to jest punkt pierwszy. To jest w ogóle jakby grafika, takie bardzo ładne przygotowanie tej gry estetyczne. Zresztą zobaczcie, w ogóle sama plansza wygląda mega fajnie. I oprócz tej strony, która jest naszą planszą, która jest naszą planszą, która jest bardzo ładnie, jeszcze w ogóle jest twarda, więc też jest bardzo trwała i też chyba z myślą właśnie o tych naszych pięciolatkach zrobiona. To jest jedna rzecz. To jeszcze z drugiej strony jest też bardzo ładne wykończenie, które nam pokazuje tego naszego liska urwiska. Nie wiem, czy to dobrze widać. Więc z drugiej strony też to wygląda bardzo ładnie. No i ta plansza jest trwała, jest gruba, więc czasami gdzieś tam mi w ręce wpadało ostatnio Monopol na przykład, który miał taką bardzo cienką planszę. No i ona gdzieś tam się potrafiła przedzierać, więc jakby tutaj ten problem nam znika. Jest to bardzo fajnie zrobione i to jest nasza pierwsza część tej gry, która nas wita.
Jest oczywiście instrukcja, króciutka, to też jest fajne, łatwa do przeczytania, szybka do przejścia. Jakby sama gra też nie jest skomplikowana, więc tutaj nie było potrzeby do nie wiadomo jakiego rozwijania tego. No ale o czym jest też gra? W dwóch słowach Wam powiem. Lisek Urwisek zakradł się do wiejskiej chatki i ukradł z kuchni ciasto upieczone przez gospodynię. Gracze wcielają się w rolę detektywów mających za zadanie rozwikłać zagadkę zaginionego smakołyku. Aby osiągnąć ten cel, muszą ze sobą współpracować. No i to jest też punkt, na który zwracam uwagę. To jest ta kooperacja właśnie. Fajne jest to, że w tej konkretnie, właśnie w tej grze szukamy wskazówek i robimy to wspólnie. I ta kooperacja na tym poziomie, jak zauważyłam, wiekowym właśnie te 5 lat, dla Maxa była bardzo ważna, bo my to robiliśmy wspólnie, a nie musieliśmy ze sobą konkurować, więc to na pewno jest takie też fajne wprowadzenie w planszówki. Wykorzystujemy wskazówki zdobyte podczas rozgrywki, żeby odnaleźć tego liska urwiska, zanim on ucieknie nam do norki. Więc sama mechanika bardzo prosta, plansza, wskazówki, szukamy wskazówek, odkrywamy wskazówki i musimy odnaleźć liska urwiska, który ukradł ciasto. No i teraz, co jeszcze mamy w pudełku? Mamy taki fajny dekoder. To jest w ogóle bardzo fajny też element tej gry, ponieważ oprócz samych pionków, które się przesuwa, samych kości, którymi się rzuca, jest coś dodatkowego i to się Maxowi bardzo podobało. Nawet jak graliśmy w większym gronie z dziesięciolatkiem, z trzynastolatkiem, no to ten dekoder jakby robił robotę, bo każdy niezależnie od wieku chciał tutaj wsadzać te wskazówki, no i jakby sprawdzać, nie? Czy ten nasz podejrzany ma coś, na przykład, nie wiem, zegarek, czy nie ma. No i właśnie jak to działa? No mamy kartę naszą, tutaj są takie kropki, które wskazują, oznaczają właśnie te wskazówki. Zaraz Wam powiem, pokażę, jak to wygląda. Wsadzamy sobie w dekoder tą kartę i ona jest zakryta. I tutaj mamy napisane imię tego naszego podejrzanego. Dobra, o, hops. No i teraz bierzemy sobie wskazówkę, tam one leżą, te wskazówki na planszy, no i one mają takie wycięte otworki w pewnych miejscach. Wsadzamy sobie tą wskazówkę tutaj do naszego, odwrotnie, przepraszam, do naszego dekodera. Czekajcie. O, tak, wsadzamy sobie do dekodera, odsuwamy i jeżeli tu w tym miejscu pojawi nam się zielona kropeczka, to będzie oznaczało, że nasz podejrzany nosi rękawiczki. Ale że kropeczki nie ma, no to nasz podejrzany nie nosi rękawiczek.
Więc na tym polega korzystanie z tego naszego dekodera. Bardzo fajna rzecz. No a nasi podejrzani są sobie tutaj, ich jest sporo. No i mają właśnie te różne atrybuty, czyli jakieś kapelusze, jakieś korale. Zresztą też zobaczcie, to jest fajne. One się bardzo fajnie te liski nazywają. Tutaj jest Irmina, tu jest Leokadia, jest Eugenia, Marian, Jadzia, więc to też są takie trochę już Pelagia, trochę już takie zapomniane imiona. I one też powodowały uśmiech na twarzy dzieciaków, więc to jest znowu taka mała rzecz, słuchajcie, o której byśmy pewnie nie pomyśleli. Mają też w ogóle strasznie fajne minki, jak się na nich spojrzy. Więc jakby to wszystko się fajnie składa na tą taką otoczkę właśnie, taką bardzo przyjemną dla oka. Nasze pionki, takie malutkie kapelusiki, bardzo fajne, zobaczcie, słodziaśne. <laughs> Totalnie fajne. Są 4 pionki, no bo gra jest przewidziana dla 4 osób. No i jest nasz złoczyńca, nasz złol. No nie tyle złol, dobra, nie mówmy o nim tak. To jest po prostu lisek urwisek, który sobie ukradł ciasto z kuchni gospodyni i jego zadaniem jest uciekanie do norki. Czyli jak nam się nie uda odkryć wskazówki albo nie uda nam się odkryć podejrzanego, no to lisek się przesuwa na planszy w stronę norki, do której ucieka. Mamy kostki. Kostki. Na kostkach mamy albo wskazóweczkę, albo podejrzanego. Trzeba na 3 kostkach wyrzucić albo 3 symbole podejrzanego, czekajcie, hop, albo 3 łapeczki, czyli odkrywanie wskazówki. I wtedy przesuwamy się na planszę w stronę wskazówki albo odkrywamy podejrzanego. Jak dokładnie wygląda gra? Zachęcam Was serdecznie na YouTube'a. Tam z Maxem mamy pełną rozgrywkę od początku do końca. Czy nam się udało wygrać, to sami zobaczycie. Czy udało nam się znaleźć tego naszego podejrzanego liska urwiska. Więc takim słowem, słuchajcie, podsumowania. Prosta gra. Na pierwszą grę w ogóle bardzo fajny tytuł. Myślę, że będziecie mieli dużo radości, zarówno dzieciaki, jak i dorośli, bo my jak pierwszy raz tworzyliśmy pudełko, czy ja byłam strasznie jakby ciekawa, czy to nie będzie nudne, czy się wiecie, czasami tak jest, że gramy trochę z tymi dziećmi też dlatego, żeby im zrobić przyjemność, ale tutaj naprawdę mieliśmy fajną zabawę. Więc polecam Wam serdecznie na pierwszą grę. Jeżeli chodzi o jej żywotność, no to u nas Max ma teraz 6,5 roku. Sięgamy po nią już bardzo rzadko. To też dlatego, że wjechały do nas inne tytuły, na przykład Tajemnica w 5 minut, która jest też oparta na poszukiwaniu zagadek, szukaniu wskazówek, takim myśleniu logicznym, trochę zastanawianiu się, kto coś ma, kto czegoś nie ma, łączeniu faktów. I ona trochę wyparła nam tego Liska Urwiska, jest po prostu za prosty. Więc sięgamy po niego już rzadziej, natomiast te jednak tam rok czasu Jak gra leżała na półce, to sięgaliśmy po nią czasami w międzyczasie, jak mieliśmy akurat wieczór planszówkowy. Gdybyście mieli jakieś pytania, to piszcie śmiało, chętnie odpowiem. Na YouTubie, tam w filmiku też, ja na początku rozgrywki pytałam Maxa. Słuchaj, co tobie się podoba w tej grze najbardziej? Więc on powiedział, że najbardziej podoba mu się poszukiwanie wskazówek, że są wskazówki i że gramy razem. To są takie dwie rzeczy, które Max wskazał jako dziecko, które mu się podobają, czyli właśnie to poszukiwanie, czyli taki element trochę tropienia, plus kooperacja, czyli to, że po prostu gramy wspólnie i nie mamy tutaj rywalizacji tam pomiędzy sobą. Więc takie dwie rzeczy, słuchajcie. Polecam Wam serdecznie. Gra nie jest droga, szczerze mówiąc, ja już nie pamiętam, ale ona chyba kosztowała coś około 40 zł. Ale może się mylę, sprawdzę to, żeby Was nie wprowadzić w błąd. Natomiast też jak tutaj zobaczycie na opakowaniu, miała bardzo dobry czas, została doceniona przez, co my tu mamy? Świat przyjazny dziecku, nagroda główna, nominacja Gra roku dla dzieci. Tak. I wiele innych. W Stanach Zjednoczonych, Polsce, Francji, USA. No i w sumie się nie dziwię, bo bardzo prosta gra, naprawdę polecam. Pozdrawiam Was.